No i tak to się pracuje, nie? Tutaj mam do szkoły, do rozładunku te 6 morzu, 6 palet. A, jeszcze sobie nie odpiłem pasa. I w środku tam ładnie, czekaj. Tutaj nie jeżdżą samochody. Akurat tu nie jeżdżą samochody.
It won't pass, no?
Okej.
Oh, <laughs> everything will be okay.
Yeah, no problem. Tu mam pilota, będę się opuszczał. Nie muszę skakać na dół, żeby windą regulować, nie? To jest wygoda. I 6 palet muszę rozładować. Ławki widzę metalowe są, krzesła, takie rzeczy, nie? Na razie mało miejsca mam na pace, ale jak będę miał dwie palety zdejmę, to już będę miał na pace jak manewrować. Nie? Na razie muszę kombinować tak. Wykręcić. No i tak po jednej, po jednej. Bo zaraz mam rozładunek. Aha, bo krzesło leży pod tym windą. Załadunek, bo zaraz mam i jadę pod hiszpańską granicę, nie? Ja sobie rozładowuję, a wam miłego dzionka życzę, nie? A idzie gładko, 4 palety. Gładko, 4 palety, jeszcze dwie zostały. Siema, siema, rozładowałem te 6 palet. Powiem wam, że lubię gorąco, nie? No sam chciałeś, kurwa, nie? No chciałem, nie? Jest prawie 50 stopni w słońcu. Cały jestem mokry, aż przemocony z gaciami razem. Ale tak to jest w tej branży. Raz jest, aż mi się kręci w głowie. Raz jest w zimnym potoczku, tak jak wczoraj w niedzielę się kąpałem z psotką. W górskim w Alpach. Całą niedzielę się chlupaliśmy w zimnej wodzie. Czyli raz w zimnej wodzie, raz w pocie. Ale jaki jest na to sposób? No już wam pokazuję. Trzeba wylać na siebie kubeł zimnej wody, spłukać się, lepiej być lekko mokrym niż spoconym i jechać dalej na załadunek. A jak? Ale patelnia, ale jest na to sposób. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. <laughs> Tekst z bajki Kubusia Puchatka.
105.5.
Zimna woda.
De cuidado facial. CC Cream de Pharmadot hidrata, protege con factor solar 50, ilumina y unifica el tono.
40 stopni, a tu 15 woda, nie?
Efecto buena cara al instante.
Zajebiście.
CC Cream de Pharmadorts, piel radiante protegida.
Este domingo a 6 de julio no te puedes quedar en casa.
Nice! Miłego dzionka, uśmiechu i słonka, się widzimy, nie?
Solo con venir a Eres este día puedes ganar una
O jak?